Po Skywalker Odrodzenie moje serce zamroziło się, już nie działało i żadne nowości ze świata Star Wars mnie kompletnie nie interesowały. Niezależnie ile filmów zostało zapowiedzianych, co powiedział Obi-Wan, zrobił nic. Jedyna rzecz, która sprawiała, że znowu czułem tutaj bicie i muzykę Johna Williamsa, to był serial Mandalorian. Zatem drugi sezon obejrzałem, trochę spóźniony, i chciałem się z wami podzielić moimi teoriami, moją oceną sezonu na punkcie fabularnym, fanowskim, tym jak rozwija e, uniwersum i także jeszcze jedną kwestią, co sądzę, że powinno się stać w następnych latach, czy też w następnym sezonie, co moim zdaniem będzie chociaż troszeczkę kontrowersyjny. Zapraszam zatem, wkroczmy do świata Gwiezdnych Wojen po raz kolejny. This is the way. Jako że będę chciał o całym sezonie opowiedzieć, to nieunikniony będę wchodził w spoilery. Będę starał się tego unikać, ale zostaliście ostrzeżeni. Nie wiem, czy uda mi się ominąć wszystkie możliwe elementy. Jak pamiętamy, za serial Mandalorian odpowiada Jon Favreau. On jest tutaj twórcą, on jest ojcem, chociaż niekoniecznie jemu, a Dave'owi Filoniemu często e, przywołuje się, że to on w pełni e, odpowiada. Serial ten miał być od początku westernowaty. Miał być innym stylu, innym nastroju niż to, co mieliśmy do tej pory. Jedynka wyszła moim zdaniem, pierwszy sezon wyszedł znakomicie. I drugi od razu rozpoczyna się tak, co da-, dało mi najwięcej radości. Pierwsze trzy odcinki, które dzieją się głównie na pustyni, które wyraźnie odwołują się do filmów Kurosawy, do kina samurajskiego, do takich pojedynków, które się dzieją pomiędzy dwoma, dwoma wielkimi samurajami. To jest to, co sprawia ogrom, ogrom przyjemności. Mimo tego, że tutaj jeszcze nie mieliśmy tej większej niejako roli naszego Mando, czyli doprowadzenia dzieciaka gdzieś tam konkretnie dla kogoś, żeby ten nasz, e, nasz wtedy jeszcze nieznany, wtedy Baby Yoda e, trafił, pomógł, zrobił coś, nie do końca wiedzieliśmy co. I tak w pierwszym odcinku, czyli The Marshal, mamy tak bardzo piękną paralelę do jeszcze filmów Kurosawy, gdzie mamy samotnego, nazwijmy to samuraja, czyli mamy udającego, e, udającego Mandaloriana, zwykłego szeryfa, który chce ochronić swoje miasteczko przed jakimiś potworami i przybywa Mando i żeby odzyskać zbroję Mandaloriana, Boby Fetta dokładniej, musi zawrzeć z nim e, jakąś ugodę. Ten odcinek jest tak esencjalnie właśnie tym, co się dzieje, gdzie Clint Eastwood przybywa do jakiegoś małego miasteczka i oni nienawidzą, nie ufają, nie znają się specjalnie na broni, ale muszą się bronić. Mamy tutaj tak dużo mrugnień oczkami do e, Siedmiu Wspaniałych, czy też Dwunastu Samurajów, do, do całej tej esencji takiego kina i dzięki temu ten, ten odcinek jest idealnym dla mnie wprowadzeniem w nowy sezon. Nawet pomimo tego, że dostajemy tutaj Timothy Olyphanta w roli tego szeryfa, który ma zbyt piękne włosy, zbyt piękną twarz. To była jedna z rzeczy, która mnie najbardziej w całym odcinku przeszkadzała, że mamy najpiękniejszego szeryfa na świecie, który mieszka na zadupiu, gdzie pewnie nigdy nie słyszeli o mydle.
Ale no, każdy może na coś sobie ponarzekać. Dla mnie to była drobniutka rzecz, która mnie tam wytrącała. Tyle, znakomity odcinek. Inną kwestią, która powraca w dyskusjach, co robi dobrze Mandalorian, to jest to, że bierze koncept arty, bierze rysunki, które jeszcze były w latach siedemdziesiątych i na początku lat osiemdziesiątych, które chciał zrealizować George Lucas. Tak było właśnie i tutaj widzimy to idealnie w odcinku drugim, czyli The Passenger, gdzie e, musimy wejść troszeczkę w lodową planetę w pewnym sensie. Pojawiają się wielkie, straszne pająki, dziwaczne takie potwory i te potwory przypominają albo są wręcz wyrwane z koncept artów, które były z oryginalnej trylogii i mogły pewnie powstać, tyle że były pewnie za drogie, a teraz udało się to zrobić znakomicie. Zatem jest w Mandalorianie jedna rzecz, która jednocześnie dzieli i łączy fanów. Ponieważ Mandalorian wyraźnie bierze sobie rzeczy z legend, tego Expanded Universe, z historii i sięga do nich, jak mu się podoba. Kompletnie jak mu się... Nie ma tu jakiejś konkretnej logiki. Coś mu się spodobało, jakaś postać była fajna dla, <laughs> dla Jona Favreau albo Dudley'a Filoniego. Okej, no to bierzemy ją. Coś się nie podoba, to trochę zmienimy. Coś nam nie pasuje, jeżeli chodzi o sequele. Spokojnie, tam mamy trzydzieści czy ileś tam lat. Spoko, da się to nadrobić. Nasz serial dzieje się wcześniej, więc się nie musimy tym kompletnie przejmować. I to dzieli i łączy, ponieważ fajnie, że włączamy legendy, że włączamy te seriale animowane. Wkurza, ponieważ niektórzy mówią, a przecież miało być całościowe, albo o, albo bierzemy wszystko, albo nic. Najbardziej mnie oczywiście bawią te komentarze, które bardzo doceniają to, co robi Mandalorian, że wprowadza postacie z legend między innymi, a jednocześnie nie widzą tego, że przecież Mandalorian to też jest Kathleen Kennedy, ta sama, która zabiła legendy. Ale to taki malutki, malutka dygresja. W każdym razie, to co robi dobrze drugi odcinek, to nie tylko wprowadzić te elementy z historii, ale także dodać nam trochę <laughs> bycie wrednym gnojem u e, Baby Yody, ponieważ wiemy, on wtedy musi zjadać te jaja, musi, nie musi, ale jest po prostu trochę egoistyczny, trochę jest dzieciakiem i widzimy, że jest on dzieciakiem. To jest dobra rzecz, ponieważ gdybyśmy mieli go ciągle jako tego aniołeczka i tak dalej, no to niestety. Ale wychodzi też tutaj jedna ważna rzecz, już w tym drugim odcinku, że fabuła Mandaloriana całego drugiego sezonu zamknęłaby się w dwu, dwu i pół godzinnym filmie bez żadnego problemu. Nie trzeba nam tutaj ośmiu odcinków i mnóstwo z nich jest tylko po to, żeby powolutku leciał sobie tempo, żeby coś nam dać, jakieś fajne figurki, żeby dać nam ładne, śmieszne scenki, po prostu, żeby ten serial zapychać. To są rzeczy, które dzieją się oczywiście w każdym serialu. Jak weźmiecie sobie, nie wiem, C W dwadzieścia trzy czy dwadzieścia cztery odcinki w sezonie, no to dobre dwanaście to są tak zwane filery. Ale tutaj mamy osiem e, odcinków i także spokojnie moglibyśmy to połowę z nich wyciąć i to widać. I to widać, że mamy takie ok, jeżeli ktoś gra w gry R P G, to mamy główną misję i mamy poboczne. I wyraźnie mamy tutaj, zróbmy kilka pobocznych, żeby nasze e, fabuła nie szła zbyt szybko. Podczas tych pobocznych coś fajnego wrzucimy, postać z uniwersum, powiemy czyjeś imię albo nazwisko i starczy. I tutaj moim zdaniem jest bardzo mądra decyzja zarówno Filoniego, jak i Favreau. Nie mówmy za dużo. Powoli. Innymi słowy, w drugim sezonie pada jedno złe nazwisko Thrawna, czy jako Thrawna, ja zawsze mam problem z wymówieniem tego, postaci, która doczekała się trylogii książek, jest, jest kultowy, oczywiście pojawia się w animacjach, jest mega ważny. Swoją drogą jest jednym z naj, najważniejszych złych w Star Wars, który jest tak kochany. To jest ciekawostka fanów Star Wars, że oni bardzo lubią złoczyńców i faszystów. Wasza sprawa, ale jest tylko rzucone imię raz i nic więcej. Bo gdybyśmy dopchnęli tutaj za dużo, to Jezus Maria. Dzięki temu, że robimy to w sposób bardzo delikatny, tak jak Marvel robi w swoich filmach, to możemy e, nawiązać do tego w późniejszej produkcji spokojnie. Nie musimy. Zadowalamy fanów, robiąc easter egga, ale nie jest to easter egg, który wpływa na fabułę, na fabułę Mandaloriana. Jest to fajne rozbudowywanie uniwersum dosyć powoli. To jest mądre rozbudowywanie uniwersum, odwrotność tego, co robi na przykład D C, że od razu mamy wprowadzenie bohatera, historię i tak dalej, na przykład tak jak było z Wonder Woman wrzuconą na siłę do Batman v Superman.
I've been quested with returning this child to the Jedi.
What do you know of the Jedi?
Nothing.
Kolejna rzecz, która świetnie wyszła w tym sezonie, to rozbudowywanie świata religijno-mitologicznego, także czerpiąc z Expanded Universe, historii, z legend, czyli z tego, co zostało już <laughs> dawno wykreślone. I mówię tutaj o tym, że pokazujemy naszego Mando jako członka sekty, która jest troszeczkę, trochę jej odwala i poznajemy innych Mandalorian. Poznajemy Mandalorian, które nie mają problemu, żeby ściągnąć hełm. Pojawia się Bo-Katan także z animacji, zresztą z bardzo podobnym wzorem. Pojawia się możliwość zrobienia kolejnej fabuły, kolejnego filmu, czegoś tam, który będzie mówił o odzyskaniu tronu na Mandalorze. Kto e, tutaj będzie zarządzał, w ogóle jak wygląda ten Mandalor. To jest fajne, że to zostaje nam wprowadzone, że najpierw uczymy się, okej, to co widzieliśmy w pierwszym sezonie to jest tylko jedna mała sekta, są inni e, Mandalorianie, którzy inaczej postępują. I nagle poszerza nam się świat i bardzo fajnie spogląda się na sezon przeszły. Nie musieliśmy w pierwszym sezonie dostać, a patrzcie, są inni, uhoho, by, e, by to miało sens. To jest bardzo też znowu sprytne. Nie pokazujmy wszystkiego w jednym sezonie. Zróbmy na tyle miejsca, by w kolejnym, by w kolejnym filmie można było to rozbudowywać i robić takie mrugnięcie, że niby do tego odwoływaliśmy się świadomie we wcześniejszych produkcjach.
Nie ma jednak wątpliwości, że chyba dla wszystkich najważniejszym odcinkiem jest Chapter trzynaście The Jedi, czyli pojawienie się Ahsoki, e, którą gra zresztą Rosario Dawson, która była rysowana jako, jako Ahsoka. Dwa, trzy, cztery. Ja pamiętam, że jakieś fanarty widziałem dobre wiele, wiele lat temu, gdzie ludzie mówili, wow, ona musi ją zagrać. Ona zresztą gdzieś tam mówiła, że z miłą chęcią. I znowu to jest e, umiejętność wyczucia fanów. Umiejętność zresztą zobaczenia. Patrzę na fanart, no kurczę, jeden w jeden. A, a Rosario dobrą aktorką jest, więc idealnie to pasuje. Brawa znowu za umiejętność dobrania castingu. I tutaj dostajemy takie bardzo sprytne, po pierwsze, fabułę, która znowu nam mówi, jestem samurajem. I znowu nam mówi o Kurosawie, bo przecież to jest tak bardzo Kurosawa, który przychodzi do, e, do jednego państwa, e, dostaje zadanie zabicia kogoś i tak dalej. Jestem Roninem, który będzie decydował. Zresztą wykorzystanie i robienie z naszego Mando Ronina to najlepszy sposób e, pisania fabuły z nim. Nie próbowanie wchodzenia w niego w idealistę, coś tam. Nie, Ronina, czyli tego samuraja bez pana. To działa zresztą w tym sezonie najlepiej, gdzie on nie do końca jest super, hipermoralny, on ma tą swoją, która jest wyrosła przez e, ideologię, przez religię tą jego, którą wyznał, przez jego doświadczenia, przez trochę przez to, jak uczy się spotykając Jedi i tak dalej. Nie ma problemu z zabijaniem. To sprawia, że ja mogę oglądać kolejne i kolejne odcinki, nawet jeżeli to są misje poboczne, ponieważ sama postać jest dobrze napisana, a i twórcy. Ja jestem przekonany, że przy scenariuszu było na przykład scenariusz odcinka piątego i było obejrzyj ten film, obejrzyj ten film e, Akiry Kurosawy i starczy, ponieważ były o tym zresztą plotki, że te scenariusze były krótkie. Nie bez powodu one były krótkie, ponieważ twórcy, reżyserzy każdych kolejnych odcinków mieli możliwość pobawienia się. Tutaj ważna dygresja, spójrzcie na te osiem odcinków, każdy z nich jest reżyserowany przez kogoś innego. Jest Peyton Reed, czyli reżyser Ant-Mana i Osy, jeden reżyseruje Carl Weathers, zresztą jeden Robert Rodriguez, a jeden nawet Bryce Dallas Howard, którą możecie chociażby znać z Jurassic Parku. Innymi słowy, wyraźnie jest zrobienie kupy miejsca, żeby reżyser mógł odbić piętno na tym odcinku. To bardzo dobrze widać w przypadku Roberta Rodrigueza i właśnie odcinka reżyserowanego przez Carla Weathersa, który nie jest dobrym reżyserem, bo są reżyserzy, którzy po prostu są kompetentni, on po prostu wiedział, co zrobić, ale nie dał nam niczego osobistego. Peyton Reed odpowiadał za reżyserię odcinka, gdzie mieliśmy wielkie, e, wilgachne pająki, prawda, czyli troszeczkę jakby wejście w mikroświat i to dla niego działało świetnie i dla mnie też ten odcinek potrafi cię trzymać w napięciu. I tutaj to jest ogromny plus, umiejętność pisania scenariusza na tyle małego, ponieważ możemy się pobawić. Oczywiście minus jest taki, gdy dostanie to reżyser, który nie czuje, albo dostajemy to osoba, która nie wie, o co chodzi, no to dostaniemy dosyć nudny, przewidywalny odcinek i powiemy, okej, następny. Na razie, dzięki temu, że tych odcinków jest tak mało, nie ma aż tak ryzyka porażki. Rozdział trzynasty jest też tym, gdzie pada najwięcej rozwiązań, bo po pierwsze e, poznajemy Ahsokę, po drugie dowiadujemy się, że Baby Yoda nazywa się Grodo, pojawiają się mnóstwo pytań i tutaj zaczyna się ten jeden z minusów trochę Mandaloriana, że nagle dowiadujemy się, że on był szkolony na Jedi, więc on był możliwy w tej, w tej naszej szkółce, tam gdzie Anakin wpadł i ciach, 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 ciach i pozabijał je. Może się ukrył. Co więcej, prawdopodobnie musiał być też szkolony kiedyś tam na przykład przez Luke'a i pytanie, czy nie został <laughs> zamordowany przez, e, przez Kylo Rena i jego ekipę. Mnóstwo pojawia się takich, nazwijmy to dziur w pewnym sensie, ale znowuż Mandalorian troszeczkę ma je w dupie. I to jest dobra decyzja. Po pierwsze, mamy kilkadziesiąt lat, żeby to wyjaśnić, czy też milion seriali. Może, Gro- może Grodo umrze. Może tak i co? Umrze, nie wiem, potknie się i upadnie, upadnie głową o kamień. Pff, jest tak dużo czasu, że nie musimy się martwić, iż każda rzecz w serialu będzie zgrywać się z trzema częściami, które są później. To jest w cholerę ważne, ponieważ to pozwala nam wciąż konstruować nasz świat, ponieważ mamy czas, żeby ewentualnie zawrócić, zakręcić, żeby postaci, które są kreowane w konkretny sposób, były takie, a nie inne. Bardzo mądre jest też to, że wprowadzamy Ahsokę, mimo tego, że ja bym chciał, żeby ona była do końca serialu. I mi to smutno było, że ona nie pojawia się w każdym kolejnym odcinku, nie jedzie z naszym Mando i tak dalej, ale my ją tylko pokazujemy, rzucamy wielkim nazwiskiem, kogo ona szuka i dlaczego, i tyle. I ona będzie mogła robić swoje. Możemy zostawić to innym twórcom, żeby budować. Oczywiście to jest irytujące dla mnie jako fana, ale jednocześnie bardzo satysfakcjonujące jako dla osoby, która chce oglądać dobrze rozwijane uniwersum. Dlatego też sam sposób, że wraca do nas Boba Fett. Boba Fett, który w oryginalnej trylogii miał tak mało minut, nic nie znaczył, był kompletnie nieistotną postacią. Nie oszukujmy się, on po prostu przy, teoretycznie złapał, <laughs> złapał, chodził troszeczkę, coś tam gadał i wpadł do Sarlacc Pitu i teoretycznie został zjedzony. Okazało się, że nie został zjedzony, że jest super B D S-em, że żył sobie i tak dalej. I Boba Fett wraca tutaj i wyraźnie jest decyzja producentów, która mówi: ok, rozbudujmy go. Rozbudujmy go, on uratuje sobie Fennec, Fennec będzie razem z nim działać, będą sobie razem kombinować i troszeczkę będą szli jako odpowiednik Mandaloriana naszego. Nasz Mandalorian ma to sobie zadanie, a tutaj poznajemy dwóch trochę bardziej cynicznych, wrednych ludzi, którzy wracają na swoją, na swoją pozycję, czyli takich łowców głów, takich o, nie lada łowców głów. Czyli oni zostają przywróceni także po to, żeby rozbudowywać uniwersum. To jest ryzykowne w momencie, w którym myślę sobie, kurczę, to gdzie ten Mandalorian? I tutaj jest to, o czym mówiłem. No mamy osiem odcinków, które możemy spokojnie skrócić do dwugodzinnego filmu, gdy wyrzucimy rzeczy, które są niepotrzebne z punktu widzenia konstruowania samej fabuły, samego tylko i wyłącznie Mando, Baby Yody i to jest cała, cały ark i doprowadzenie go do kogoś, kto będzie, kto będzie go uczył.
Na szczęście postacie drugoplanowe, te, które zostały wprowadzone, Bo-Katan, Ahsoka, Boba Fett, wszystkie działają. Wszystkie działają, mają fajne arki, mają fajne, fajne są pomysły na nie, zatem my nie mamy tego, że spadają nam klapki z oczu, jesteśmy wkurzeni, że fabuła jest w ten sposób po macoszemu traktowana, tylko jaramy się, że rozbudowywane jest uniwersum. To jest ryzykowne zagranie, ale akurat w tym przypadku zagrało świetnie. Wiecie, kiedy ono nie działa? Gdy mamy właśnie seriale C W, gdzie wprowadzamy coraz to nowych bohaterów, każdy z nich dostaje swój serial i tak dalej. I przy okazji dwudziestu dwóch odcinków to naprawdę czujesz się zanudzony na śmierć.
I want my armor.
I tak przechodzimy do finału, do finału, gdzie po pierwsze mamy kolejną konfrontację z Moffem Gideonem. Moff Gideon cytuje nam Lorda Vadera, że chce przywrócić porządek w galaktyce. Poznajemy coś takiego jak Dark Saber, prawda? Już mamy, on był pokazany na końcu pierwszego sezonu, ale tu jest wytłumaczone, czym jest ten dziwaczny miecz, dlaczego Bo-Katan go chce, jak tutaj to się skończyło. Baby Yoda jest wyjaśnione, po co on jest i, zost- i tak naprawdę jest bardzo fajnie otworzona furtka, że cholera wie, co z tego wyniknie, ponieważ pobrano z niego mnóstwo krwi i gdzieś ją wysłano. I ona będzie wykorzystana do czegoś. Swoją drogą, tu się pojawia plus i minus troszeczkę tego korzystania, ponieważ potwierdzone mamy, że liczy się midichlorian. Liczy się to, ile masz we krwi malutkich, dziwacznych robaczków. Smutne, ale znowuż, no tak to działa w przypadku korzystania z co nam się podoba, jeżeli chodzi o prequele, sequele i legendy. Trochę to smutne, trochę mnie to boli, ale z drugiej strony, jeżeli to pozwala się w ten sposób rozwijać fajnie serialowi i światowi tego nowego świata e, disneyowskiego, ja nie mam z tym żadnego problemu. Ale przecież najważniejszy jest ten twist na końcu, czyli komu należy przekazać Baby Yoda, czyli Grogu. I mamy nasze wielkie wejście, które swoją drogą tak bardzo przypomina wejście chociażby z Rogue One Vadera i nagle tu się pojawia akurat dobry puciu, puciu, puciu z tym C G, które niekoniecznie nam pasuje. Znowu C G nam nie pasuje. Ja tutaj mam ogromną uwagę. Dlaczego nie zatrudniono tutaj Sebastiana Stana, żeby po prostu grał Luke'a? On by spokojnie zagrał z miłą chęcią za ogromne, <laughs> za ogromne pieniądze. Ja rozumiem, że fajnie, że zagrał, e, że zagrał prawdziwy Luke Skywalker, że mógł jeszcze raz wcielić się w tę rolę. To troszeczkę sprawiło, że fizycznie nie wygląda to aż tak e, efektownie, ale szkoda. Dla mnie przynajmniej e, szkoda, że nie pojawił się e, inny aktor, by mieli mniej tego poczucia, że to nie do końca jest to, ale przyjeżdża Luke i zabiera e, Baby Yodę na szkolenie. I uwaga, tutaj pojawiło się fani z różnych seriali, różnych te- teorii, zaczęło się, że to jest super decyzja, że to jest gówniana decyzja. Gówniana dlaczego? Ponieważ na przykład psuje cały rozwój bohatera zrobiony w Last Jedi. Tyle, że ten argument kompletnie nie ma sensu z tego względu, że musimy pamiętać, że w Last Jedi też dowiadujemy się, że jednak ta szkoła, którą miał Luke, była. Była szkoła. Luke uczył innych Jedi, młodych dzieciaków, między innymi uczył naszego kochanego Kylo Rena. Zatem musi być czas, w którym Luke Skywalker dopiero dojdzie do tego, oj, oj, boję się, nie wyszło mi. W żaden sposób to, co się zdarzyło w finale serialu Mandalorian, nie wpływa i nie, w żaden sposób nie kłóci się z tym, co było The Last Jedi. Zatem większość tych komentarzy jest tylko po to, żeby wywołać wasze lajki. Jest takim troszeczkę smutnym żebro, żebro lajkaniem albo żebro da, klikajcie, wy, róbcie wyświetlenia, bo kompletnie nie ma tutaj żadnej kłótni. Pamiętajmy, mówimy o Luke'u, który jest po powrocie Jedi. Po powrocie Jedi on wie, że to jest jego zadanie, on chce uczyć, on chce rozwijać i tak dalej. On jeszcze nie jest negatywnie nastawiony, on jeszcze nie przeżył tego załamania. Do niego dojdzie dopiero, gdy będziemy mieli naszego, e, naszego Kylo Rena, który o, jestem taki strasznie zły. Skoro do tego jeszcze nie doszło, no to spokojnie. Powiecie, no dobra, to może dojdzie za rok. Okej, no to za rok wciąż w żaden sposób to, co się zdarzyło w tym finale, nie wpływa na to załamanie, na ten, na ten obraz i tak dalej. Czy to komplikuje sprawy, bo Gro, Grogu przecież jest bardzo fajny? Komplikuje, ale to nie jest problem Mandaloriana. To jest problem tych, którzy będą robić kolejny sezon, kolejny film, kolejny świat. To jest ciekawe, bo dla mnie tu pojawienie się Luke'a jest jak najbardziej sensowne. Jest idealnym połączeniem ze starą trylogią i wyłączeniem Grogu z serialu. I w tym momencie pojawia się to, co ja bym chciał, czego nigdy nie dostaniemy. Ja uważam, że te dwa sezony Mandaloriana, a szczególnie drugie i domknięcie, spełniłem swoje zadanie, oddałem, e, oddałem dzieciaka. To jest idealne zamknięcie całego serialu. Uważam, że już nie powinno być więcej sezonów Mandaloriana, ponieważ dostaniemy serial Boba Fett e, e, osobno, dostaniemy Ahsokę osobno i gdybyśmy rozbudowywali ten świat w ten sposób, dwa sezony, idziemy dalej, dwa sezony, jeden, dwa sezony, jeden film i rozbudowywali ten świat w ten sposób, to fajnie zostawia kupę miejsca na tak zwane interpretacje i nadinterpretacje. On wypełnił swoje zadanie, dziękuję. Moim zdaniem w tym momencie Mando może się pojawiać w innych serialach, ale nie potrzeba jego, dla, jego w trzecim sezonie. Możemy spokojnie zrobić osobną rzecz, bo Katan może być tą osobą, która dostanie sezon kolejny. Ponieważ i tak ludzie będą oglądać wszystko, bo to będzie koło siebie na Disney Plus. To będzie trochę w stylu Defenders, które były robione na Netflixie. Tutaj połączenie, ale umiejętność zrobienia kilku dobrych serialów, które się na siebie nawzajem przenikają, sprawia, że chcesz oglądać niezależnie od tego, czy jesteś mega fanem Jessica Jones, czy mega fanem Luke'a Cage'a.
This is the way.
Mógłbym tutaj zrobić jeszcze mnóstwo takich opowiadać o tych easter eggach, o wspominaniu, o numerze T K, O tym, jak ładnie nawiązuje się delikatnie w rozmowach do czegoś, co było w Imperium Kontratakuje albo w jakiejś książce z Expanded Universe, ale uważam, że nie o to chodzi. To nie o to chodziło w tym materiale. Chciałem ogólnie ocenić ten sezon, który dla mnie był lepszym doznaniem, chociaż jednocześnie doskonale wiedziałem, jak bardzo on jest trochę tak robiony, nie tyle na siłę, co jednocześnie ma unieść kilka produkcji naraz i wypchnąć je. Jakimś cudem udało mu się wypchnąć, że Ahsokę chce oglądać, choćby kurwa, nie wiem co. Super, jej wejście w ogóle było dla mnie jedną z najlepszych rzeczy. To jak ona bez po prostu rozprawia się ze wszystkimi w tym lasku. Mm, mua, piękna scena. E, to jest jedna rzecz. Jakimś cudem Boba Fett e, z Fennekiem dla mnie będą fajnymi postaciami i chcę je oglądać, więc to było w cholerę ryzykowne, ale jakimś cudem mi się udało. Czy są rzeczy, które dla mnie były słabe, złe? No niestety tak, na przykład postać Cara Dune i sama aktorka grająca Cara Dune niestety w pierwszym sezonie była dużo lepsza, ja nie wiem, co tu się stało, ale ona robi jedną minę, robi ciągle tylko hmm, hmm, hmm i, i podnosi ewentualnie brew i ewentualnie się... No kompletnie jest, jest nieistotna dla mnie i cały powrót jest kompletnie słaby. Na szczęście nadrabia to powrót Billa Burra. Bill Burr genialny ma swój odcinek, genialne gadanie i swoją drogą ja nie wierzyłem, że on może być tak dobrym aktorem, ale tutaj brawa dla niego. Zatem nawet gdy pojawia się coś złego, coś słabego, coś głupiego, nagle pojawia się coś genialnego, co sprawia, że zapominam i odrzucam całkowicie rzeczy, które były negatywne. Z mojej strony dużo lepszy serial, dużo ciekawszy i zastanawiam się, co was jeszcze by ewentualnie interesowało. Piszcie mi wszystkie wasze wrażenia, ciekawostki, pytania. Może zrobimy kolejny materiał, może opowiem o czymś konkretnym, może rozprawię się jeszcze raz na, na poważnie z tym mitem, że wrzucenie Luka niszczy całą spuściznę ostatniego Jedi. Dawno nie czytałem takich bzdur, a czytałem te artykuły, bo chciałem to zrozumieć, jak możecie mieć z tym problem. I myślałem na początku, okej, no to może faktycznie tak będzie, ale Jezus Maria, po to tylko, żeby zebrać lajki, ludzie takie głupoty czasem piszą, że to jest niemożliwe. Tyle zatem z mojej strony, wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego długaśnego materiału i my widzimy się następnym razem na Brodach z Kosmosu. This is the way.